O, jest też dzika świnia, niedobrze. A! Oż ty! Dobra! O kurde! Świnia mnie zahaczyła! Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a przed wami The Flame in the Flood. Gra survivalowa, w której będziemy przemierzać świat wzdłuż pięknie niebiesko rwącej rzeki. Będziemy odwiedzać różne lokacje, zbierać przedmioty, kraftować i próbować przeżyć jak najdłużej. Moi drodzy, założenie tej serii jest takie. Pokazuję wam na samym początku odcinek zerowy, dlatego nie dziwcie się, że nie jest to odcinek pierwszy, ponieważ mamy jeszcze, spójrzcie, wersję beta. Wersję early accessową. Gra wychodzi dopiero za 2 dni, choć teoretycznie wychodzi jutro, czyli dokładnie 24 lutego, ale ja zazwyczaj nie nagrywam odcinków w dniu, w którym gra wyjdzie, tylko następnego dnia, więc u mnie pojawi się pierwszy odcinek z oficjalnej wersji, gdzie będziemy grali prawdopodobnie w kampanię 25 lutego, czyli w czwartek. Moi drodzy, a dzisiaj chcę wam pokazać, jak ta gra wygląda jeszcze za czasów Early Accessa, czyli za czasów, kiedy gra jeszcze nie jest skończona, żebyście mogli sobie porównać, jak to wyglądało. Jeśli nie chcecie oglądać wersji nieskończonej, wersji przed ostatnimi finałowymi szlifami, no to zapraszam was do odcinka numer 1. Wielka piona dla Mateusza Butrykowskiego, dzięki któremu w ogóle seria z The Flame in the Flood mogła zaistnieć. No dobra, krótki wstęp zrobiony, więc możemy zaczynać jechać z koksem. Moi drodzy, weźmiemy sobie, oczywiście New Campaign nie jest możliwy, ponieważ to wiadomo, gra jeszcze nie została wydana, więc lecimy w Endless Game, zobaczycie, o co chodzi, zaczynamy nową grę. To jest nasz psi pomocnik, który zazwyczaj po odbyciu poprzedniej rozgrywki zabiera plecak, który znalazł i w ten sposób zaczyna się kolejna rozgrywka, tak? Czyli jakby zabiera plecak od postaci, która nam zginęła i przekazuje ją kolejnej postaci, akurat tą postacią cały czas jesteśmy my, tak? Tylko to jest takie powiązanie pomiędzy jedną rozgrywką a drugą. Jest to dość istotne, ponieważ ten pies ma swój plecak. Ten pies ma swój plecak, więc możemy w nim przechowywać parę przedmiotów i te przedmioty będą pomiędzy kolejnymi grami przechodzić. To jest bardzo fajny motyw. Moi drodzy, o co chodzi w grze? To jest nasza główna postać, sterujemy nią oczywiście WSAD, bądź możemy też sterować myszką, jak chcemy. A zazwyczaj aktywności wykonujemy, proszę bardzo, prawym przyciskiem myszy. Chwilowo tutaj możemy przy ogniu możemy posiedzieć, pospać, zdobyć trochę węgla, bądź węgla drzewnego w sensie, albo na razie nic nie robić. Mamy 4 najważniejsze statystyki, jakby po prostu rodem wyciągnięte z The Long Dark. Czyli głód, pragnienie, temperatura ciała i zmęczenie. I te wszystkie 4 współczynniki są istotne, jak spadną do zera, możecie domyślić, co się stanie. Oczywiście fanfary, wygrywamy grę. Nie. <laughs> Oczywiście wyciągamy kopyta do przodu, ewentualnie do tyłu, w zależności na co spadniemy. <laughs> I koniec gry, game over. Moi drodzy, co możemy robić w tej grze? Przede wszystkim możemy sobie usiąść. To jest jedna z najważniejszych <laughs> rzeczy w tej grze, możemy po prostu siadać. Nie, jak siadamy, mamy dostęp do craftingu, ale crafting możemy craftować niekoniecznie przy ognisku, ale przy ognisku dostajemy jakieś bardzo fajne możliwości dodatkowe, tak? Więc tak, mamy tutaj dużo różnych rzeczy podzielonych na ubrania, podzielonych na jedzenie, na pierwszą pomoc, na utilities, czyli takie bardziej użytkowe rzeczy i całą resztę. To wszystko po drodze będziemy odblokowywać w zależności od tego, jakie przedmioty będziemy zbierać i co znajdziemy po drodze, tak? Możemy oczywiście, mamy swój plecak, tutaj jest nasz plecak, mamy tutaj, proszę bardzo, tool belt, to jest pasek, na którym trzymamy podstawowe narzędzia, to jest nasz główny plecak, to jest plecak naszego psa, a to jest plecak, to nie jest plecak, to jest w sumie jakby <laughs> taki komórka, taki schowek w naszej tratwie. Tratwa to jest bardzo fajne, bardzo podstawowe jakby środek transportu, ponieważ tu jest jedna wielka, gigantyczna rzeka, po której pływamy, ponieważ świat został zalany. Dokładnie nie wiem, jaka jest historia, ponieważ to jeszcze nie jest wyjaśnione, ale niebawem się dowiemy. A tutaj możemy zobaczyć, jakie jest akurat nasze wyposażenie pod tytułem ubranie. Na razie mamy zwykłe buty, prawda, jakieś tam ciuszki. Tutaj mamy equipment rating, czyli jakby rangą naszego ubrania, tak? Czyli im lepsze ubranie, tym lepszy ten rating, tak? Tutaj mamy nasze cele misji, czasem możemy zdobywać jakieś taski, czy jakieś questy poboczne, a tutaj mamy afflictions, czyli wszystko, co nas będzie męczyć, możemy podejrzeć, jak to wygląda, na przykład jak, nie wiem, będziemy otruci, czy będziemy, nie wiem, ogłuszeni, czy będziemy jakkolwiek zranieni, tak? Możemy krwawić, to tu będziemy mieli napisane, ile będzie trwało i jak możemy to wyleczyć. Bardzo fajnie, fajnie to zrobione, bardzo ładny interfejs, taki bardzo prosty. Też wydaje mi się, że chyba jeszcze może jakąś zmianę przejdzie, zresztą się okaże. Tu mamy ilość przetransportowanych przy mil, tak, ile dni przeżyliśmy, to jest pora dnia, to jest temperatura, choć widzicie, że temperatura wygląda dokładnie tak samo jak... To jest prawie ten sam współczynnik, ten tak samo wygląda jak tutaj ten rating naszego equipmentu, tak? Czyli nie do końca wiem, czy to rzeczywiście nie jest przypadkiem może to samo. Może to trochę zmienią, ponieważ mylące jest, jeżeli dwa razy mamy to samą rzecz tutaj, nie? No mamy nasze cztery paski, widzicie, że to jest wszystko po prostu w procentach przedstawione, tak? Bo 100 to jest max. Dobrze, tak wygląda nasz crafting. Na razie nie będziemy tutaj nic robić. Zobaczcie, jak wygląda samo podróżowanie naszą postacią. Powiem wam o szybkim menu i o plecaku jeszcze, o jego możliwościach później. Możemy teraz sobie pochodzić i poczytać o różnych rzeczach. Survival info, tak? Player inventory mamy pod I. Musimy dbać o te cztery rzeczy, o te cztery wskaźniki, tak? Głód, pragnienie, temperatura ciała i oczywiście zmęczenie. Teraz właśnie zbieram przedmioty. Prawym przyciskiem myszy znalazłem jakieś tam zabawki, to możemy, prawda, zobaczyć jakieś... Ale mamy, kurczę, wskazomierze, tak? Gdzie musimy iść. Zazwyczaj nasz pieseł, którego możemy nazwać Burek, żeby było bardzo piesełowato, krzyczy, Albo szczeka na przedmioty, które możemy zebrać. Tak, teraz cattail zebrałem. I jak zbieramy kolejne przedmioty i możemy z nich zrobić coś nowego, pojawia się informacja: hej, możesz z tego zrobić coś! Możesz stworzyć z tych przedmiotów jakieś inne przedmioty. Tu mam informację na temat wody. Woda może nas zatruć, jeżeli wcześniej ją nie wyczyścimy, tak? Polluted water is purified by using a crafted water filter. Tak? Możemy zrobić sobie filtr wodny. Możemy zbierać do słoika wodę, na przykład deszczówkę. Deszczówka jest zdrowa, ale taka zbierana tutaj z ziemi będzie niezdrowa, więc ważne jest, żebyśmy o to dbali. Musimy szukać różnych kałuż, ewentualnie jeszcze robić różne rzeczy związane z odtruwaniem wody. Tu mamy właśnie słoik, water filter, nightcrawlers, flint. Takie różne rzeczy znaleźliśmy. Zaraz zobaczymy, jak tam crafting noty. To jest, kurczę, kruk, który jak będzie krakał, nie kraczał, to kurczę będzie zwoływał wilki. A tutaj pojedynki nie są zbyt proste, pojedynki zazwyczaj oznaczają śmierć, więc trzeba by uciekać. Tutaj możemy się dowiedzieć o wilkach. Nie mogę zbyt długo przeżyć w walce z wilkiem, potrzebuję odpowiednich pułapek, żeby je zabić. Czyli normalnie nie mamy za dużo możliwości, żeby zabić wilka. Mogę natomiast nacisnąć spację, żeby trochę go przestraszyć i mieć więcej czasu na ucieczkę. Tak samo to działa, jeśli chodzi o głupie ptaszory. Trzeba je odganiać spacją, wtedy właśnie machamy kijachem. Proszę bardzo, to nas trochę pewnie delikatnie męczy. W ten sposób widzicie, tu jest też pasek staminy, czyli wytrzymałości i możemy przeganiać te kurcze paskudy. Pytanie brzmi, czy ja mogę tutaj... Okej. Mogę zobaczyć, co jest tutaj w tym domu. Okej, to nic nie ma, po prostu jest kurz. Quick use info. Mamy nawigację, jeśli chodzi o trzy podstawowe, takie, nazwałbym to szybkie menu. Mamy podzielone to na first aid, który mamy pod jedynką, czyli pierwsza pomoc. Rzeczy, które możemy konsumować, żeby po prostu się najeść bądź się napić, mamy pod dwójką, a pod trójką mamy przydatne utilities, czyli na przykład rozstawianie ognia czy pułapek, tak? Możemy wcisnąć 1, 2 bądź 3 i teraz widzicie, co ja tutaj mam, jakie to mam fajne rzeczy. Mam słoik, więc teoretycznie mogę znaleźć jakieś miejsce, na przykład tutaj wodne, oczywiście zbierając jeszcze różne cattaile, które się przydadzą do tworzenia innych rzeczy. Stoję teraz w wodzie. No i teraz mogę na przykład nacisnąć dwójkę, wybrać to i w tym momencie widzicie, mam opcję napełnij słoik. I w tym momencie napełniłem słoik i dzięki temu mam oczywiście zatrutą wodę, ale mam nowy crafting note. No i może sprawdzimy, jak te crafting note'y wyglądają pod I. Też pewnie pod C będzie jakoś. Tutaj, proszę bardzo, clean water mam, tak? O, żeby je zrobić, to muszę polluted water połączyć z filtrem. Filtr miałem, więc akurat zrobiłem sobie teraz czystą wodę. Kiedy będę chciał się napić, to już mam taką rzecz gotową. Co tutaj mogę zrobić? Mogę zrobić braided cord, czyli węzeł, bądź po prostu linę, kawałek sznurka z cattaila. Mogę też zrobić coś z cattaila, mogę też zrobić tinder, czyli kawałki po prostu takich, powiedzmy, Ja nie wiem, gałązek, tak? Żeby zrobić campfire, czyli ognisko, potrzebujemy z jakiejś deski, tinder i flint, tak? Do tego potrzebujemy. Braided cord przydaje się do innych różnych rzeczy. Ważne jest, żeby jak najszybciej zrobić stone knife. Jak widzicie, mam wszystkie rzeczy do zrobienia stone knife'a, ale prawdopodobnie jeszcze coś mnie blokuje przed tym, żeby go zrobić. Być może zaraz się, może musimy wyjść, bo to taki jest tutorial, nie? Więc może jak wyjdziemy z tego tutoriala, to będziemy mogli zacząć móc robić te rzeczy. Czasami w takich skrzynkach pocztowych możemy zdobyć questy, ale możemy na przykład, tutaj nie ma nic do zebrania, ale możemy zdobyć jakieś dodatkowe zadania. Get task. Mamy nowy goal, czyli nowy cel misji. Możemy go sobie podejrzeć. Tutaj. Completed na razie jest empty. Basic tools. Craft a stone knife and stone hammer. You will need them to craft all manner of survival supplies. Jeżeli to się uda nam zrobić, to dostajemy za darmo jeden campfire, gdybyśmy chcieli, tak? Tak to przynajmniej wygląda w Endless Mode. No i teraz informacja o rzece. Możemy sterować i przyspieszać naszą tratwą. Mamy oczywiście tutaj rzeczy jak zepsucie, możemy naprawiać potem tę tratwę, możemy ją ulepszać, dużo fajnych rzeczy jest związanych z ulepszaniem tej tratwy. Więc moi drodzy, startujmy z tej lokacji początkowej, wypływajmy na szerokie wody i pokażę wam, jak się tutaj bardzo fajnie pływa. Ten pies w ogóle ma coś z oczami, nie wiem, czy widzicie. Ja cały czas mi się wydaje, że ten pies ma takie okularki badasa. <laughs> Bo pod pewnym kątem tak to wygląda, wiecie. Takie okularki, co często w memach jakichś internetowych widać, takie okulary przeciwsłoneczne, wypikselowane. Okej, więc tak steruję sobie, zobaczcie, w ten sposób steruję swoją łódką, mogę płynąć wolniej, mogę płynąć szybciej, naciskając spację, robię takie jebudu wiosłem i w ten sposób mogę szybko uniknąć na przykład zderzenia, no bo oczywiście cały czas z rzeką trzeba płynąć, nie można stawać, można czasami po prostu, jak widzicie, spowolnić nasze pływanie, ale tu głównie chodzi o to, żeby sobie po prostu płynąć, tak? I odwiedzać miejsca, które mają jakieś surowce na przykład, nie? Więc teraz na razie tutaj płyniemy spokojną rzeką, ale zobaczcie, tu już za chwilę mamy rzekę rwącą, no i tu już trzeba będzie uważać. Tu już trzeba będzie doskonale patrzeć i zwracać uwagę na różne detale, które są w świecie. Tu czasem można znaleźć jakieś fajne przedmioty po drodze jeszcze. Trzeba też wypatrywać ich na mapie, bo one nie są zbyt oznaczone. Na przykład takie wózki. Wózki ze sklepów, jakby ktoś po prostu z Biedry zapierdzielił wózek, <laughs> powrzucał jakiś złom i on sobie tutaj jest, nie? Dobra, weszliśmy w jakąś tutaj... Aj! Dobra, uniknąłem. Jakaś... Nie wiem, jak to nazwać. Jakieś terytorium, tak? Widzieliście przed chwilą jego nazwę, nie zdążyłem tego przeczytać, bo się skupiłem na tym, żeby nic nie wyrąbać. Ale za chwilę będą się pojawiać kolejne elementy. O, widzicie, jest punkt i tu jest drugi punkt. Nie wiem, czy uda nam się zaliczyć oba te punkty, ale to są...
Udało się. To są punkty, do których możemy przybić naszą tratwą. Te ikonki oznaczają różne rzeczy. Tutaj, o, zobaczcie, tu mi się może uda. Dobra, zlutowałem, fish hook znalazłem, czyli... A, czy mi się uda? Czy mi się uda? Nie uda się, już niestety straciłem moment. Nie udało mi się niestety dopłynąć do tamtego miejsca. Więc mogę przybić do tego miejsca, tak? Czyli rzeczywiście trzeba ogarniać, trzeba patrzeć, gdzie się płynie i którym brzegiem. Bombay Hill, Wilderness, Light on Supplies. Zawsze nam daje nam jakby trochę informacji gra, co możemy się spodziewać w danej lokacji, gdy do niej dobijemy. Tu będzie mało tych rzeczy do znalezienia, z tego co widzę. Low on supplies, tak? Czyli bardzo mało przedmiotów. Bo ogólnie ta gra jest oczywiście... Plansze są losowane, tak? Są generowane losowo, dynamicznie, każda rzeka będzie inna, każda lokacja będzie mniej więcej inna, no wiadomo, że będzie się składała z różnych elementów, które powtarzają się, bo trochę w tę grę pograłem, niedużo, chyba tam mam 70 minut na koncie. Zobaczcie, ja w ogóle nie widzę żadnych surowców, nic. Pierwszy raz spotykam wyspę, na której po prostu nic nie ma. Nawet mój pieseł zwany Burkiem na nic nie szczeka. Wow, nie wiedziałem, że można trafić na wyspę, na której naprawdę nic nie ma. <laughs> Powiem wam szczerze, naprawdę pierwszy raz mi się zdarzyło. No dobra, nic nie znaleźliśmy, więc płyniemy dalej. A ważne jest to, żeby uważać na to, że kurczę, jesteśmy coraz bardziej zmęczeni, coraz bardziej chce nam się pić, prawda? Musimy uważać na temperaturę ciała, szczególnie w trakcie deszczu, bo to deszcz nas najbardziej wyziębia. Więc widzicie, były 4 znaczniki lokacji, a udało mi się zaliczyć w sumie jeden, więc trochę marnie. Ten znacznik tutaj dnia pokazuje pół na pół, pół na pół noc i dzień, tak? Więc w połowie, jak dojdzie tu do połowy, to... O, czy uda mi się zlutować to? Udało się, ale jeszcze przypierdzieliłem w coś, więc oczywiście musiała być lama. Trzeba bardzo uważać na to, co tutaj spotykamy. Więc za chwilę przyjdzie noc. W nocy chyba jest większa szansa na wilki, chociaż powiem wam szczerze, że ja jeszcze jak sobie pograłem przez te parę dziesiąt minut, to nie spotkałem jeszcze żadnego wilka, ale w sumie daleko też nie dopłynąłem. Więc może po prostu im dalej, tym więcej wilków będzie. Zobaczcie, to wygląda jak miejsce, gdzie możemy spodziewać się jakiegoś kampusu. O właśnie, trzeba patrzeć, ile metrów do tego jest. O, tam jest jakaś naprawialnia z tego, co widzę. Tak, widzicie, taki znaczek był takiego portu? Dobra. Timmy Island przez 3M. Camp often has flint, always has a lit fire. Czyli to jest miejsce, gdzie na pewno będziemy mieli ognisko. Nie będziemy musieli się o to ognisko martwić. Dobra, mamy saplingi. Takie rzeczy trzeba zbierać, bo to są dość podstawowe materiały do budowania różnych rzeczy. Nie wiem, czy uda nam się już zrobić jest ogień, dobra, nie wiem, czy uda nam się zrobić pułapkę, może już pierwszą, bo tu będą króliki. Króliki, czyli coś jak prawie jak w Don't Starve'ie. Okej, mogę użyć ogniska, mogę sobie posiedzieć, na razie nie chcę używać ogniska. Mogę tutaj sobie wypocząć pewnie.
Co nam się przyda, bo już trochę się męczymy. Ale możemy na początku zlutować. Nic tu nie było. Możemy przespać noc. Ale jeszcze oczywiście zanim prześpimy noc, a widzicie, że noc się zbliża dużymi krokami. Tak, to jeszcze zobaczymy. Okej. Spierdzielaj. <laughs> Przegoniłem. Przegoniłem dziada. O! Te norki oznaczają, że tutaj są króliki. Są króliki, więc możemy zastawiać im pułapki, tak? Przegoniłem głupiego, paskudnego kruka, który może zwoływać wilki. Dandelion, okej. Sobie zawsze zastanawiam się, czy to jest Dandelion, czy Dandelion. Nie wiem, jak to czytać, ale wydaje mi się, że Dandelion. Okej, coś mi się udało poodkrywać. Dandelion Tea. Mogę teraz zrobić herbatkę. To ten Dandelionów to jest od metra, jak widzicie. Mój pieseł na to szczeka. Okej, chyba naszczekał na wszystkie kwiatki. Więc wszystkie udało mi się zebrać. Mamy noc. Na co jeszcze czekałeś? Coś jeszcze? Znalazłeś? Gdzieś coś jest? Często pomaga nam właśnie szukać różnych przedmiotów. No nie wiem, czy on tu coś znalazł? Nie, chyba nie znalazł, on tak sobie po prostu szczekał. Więc pieseł jest dość pomocny, nie wiem, jak on w walce, chyba w walce nie bierze udziału raczej. Dobrze, zobaczmy, co możemy sobie zrobić. Usiądźmy sobie, więc otworzy nam się również crafting. Tak, otworzył nam się crafting, wydaje mi się, że teraz czas staje. 54, 54, 66. Co możemy zrobić? Możemy zrobić stone knife, mamy dwa flinty. A, pewnie nie mieliśmy... Tak, mieliśmy wtedy chyba jeden flint z dwóch, dlatego nie mogliśmy tego zrobić. Dobra, zrobimy sobie nóż. Nóż nam pozwoli robić o wiele więcej rzeczy. Proszę bardzo, zrobiliśmy. Stone hammer i steel knife to są nowe schematy, które nam się tu pojawiły. Na szaro są schematy, które udało nam się odkryć, ale nie mamy wystarczająco surowców, tak? A jednak nie, zobaczcie, 52, 52, jednak cały czas spada, czas wcale tutaj nie stanął. A zablokowane to są takie, które potrzebujemy coś znaleźć, bądź odpowiedni znaleźć surowiec, żeby móc odblokować dany schemat, tak? Więc mamy clean water, nie musimy się o to martwić, ponieważ wody mamy, zaraz się napijemy, będziemy mieli na 100%. Steel knife potrzebujemy w ogóle zabić świniaka na początku. Stone hammer wymaga od nas szmat i jeszcze jednego flinta, więc na razie nie mamy. A water filter możemy zrobić z charcoal, cattail i rags. Dobra, czyli szmaty, ten taki bardzo popularny, bardzo popularna roślina i charcoal, czyli coś z ogniska, czyli <laughs> węgiel drzewny. Jestem spragniony, więc może powinienem się napić. Patrzę tylko, co tu jeszcze mogę zrobić. Mam Dandelion Tea, który pozwala... Aha! Pozwala się wyzbyć zatrucia, gdybyśmy się zatruli. Dobrze.
Okej. No dobra, no to w sumie nie mamy na razie co zrobić. Nie ma tutaj co z tym za bardzo ogarnąć. Możemy też zobaczyć, co mamy w ekwipunku. Ekwipunek prawie jest cały, cały zajęty. Możemy dać ważne rzeczy, dobrze, żeby trzymał nasz pies, bo jak zginiemy, to on będą przeniesione nasze zdobycze na następną grę. Night Crawlers, Hunger 15, okej, dobra, to możemy sobie zjeść. Takie coś znaleźliśmy, jakieś robaki, więc mamy trochę głodu załatwionego, plus 50 punktów do nawodnienia, gdy się wypijemy, gdy wypijemy wodę, proszę bardzo. Na razie jest spoko. Możemy znowu zbierać wodę i ją... Mamy jeszcze, proszę bardzo, jeden water filter starcza na 3 użycia, więc jeszcze mamy na dwie wody. Możemy sobie użyć spokojnie, dobra, flint, spoko. Wydaje mi się, że to wystarczy. Możemy jeszcze z tego ogniska spróbować zebrać ten charcoal, czyli węgiel drzewny. Tak, zawsze na końcu warto go zabrać. Okej. Czy uda nam się zebrać jeszcze jeden? Nie, tylko jeden można z jednego ogniska. Z jednego ogniska można wziąć tylko jeden. Spoko, dobra, idziemy teraz trochę się przespać. Tak? Teraz możemy stwierdzić, ile chcemy spać. No możemy się przespać 4 godziny, plus 50 to nam da do odpoczynku, bardzo spoko. Pytanie brzmi, czemu nie mogę się tyle przespać? Mogę. Dobra, wszystko działa, idziemy spać. Jesteśmy wypoczęci, 4 godziny minęły, proszę bardzo, wstał nowy dzień. Coraz bardziej robimy się głodni, więc musimy zasuwać z powrotem do naszej tratwy i płynąć w poszukiwaniu następnych źródeł. O, proszę bardzo, tu w ogóle mamy wodę. Możemy użyć quick slota, wcisnąłem dwójkę, napełniam teraz nasz słoik, proszę bardzo, zatrutą wodą. Chodzimy na raftę, chociaż nie podoba mi się kolor. Nie podoba mi się kolor. Tak, mamy sztorm. A przynajmniej tak. Więc sztorm nie jest fajny, szczególnie jak się płynie łódką. Trzeba będzie jak najszybciej uciekać. Tak, jestem teraz mokry. Jestem teraz mokry, to nie jest fajne, ponieważ jak jestem mokry, to jest coraz mi zimniej. Więc muszę uważać. Najlepiej by było, gdybym mógł się gdzieś schować. No ale mamy stację. Stację Marina provides gas and raft upgrade and repair lift. Tu możemy naprawiać naszą... Tu możemy zdobywać gaz, gdybyśmy chcieli, i możemy naprawiać naszą tratwę, bądź ją upgrade'ować. Zaraz zobaczycie jak. Nie mam gdzie tego gazu zachować. Use Marina, okej, zobaczmy, co tu możemy zrobić. Zobaczcie, tu mogę, mając zestaw tym śrubek i tam innych nakrętek, mogę naprawić swoją tratwę. Jak widzicie, 88% ma. Jak mamy odpowiednie części, zobaczcie, to możemy ją upgrade'ować. Może być o wiele bardziej odporna, może lepiej się tam, prawda, manewrować nią. Ma również shelter swój, możemy spać na tratwie. Możemy zwiększyć pojemność, możemy water purifier, deszczówkę możemy zbudować, żebyśmy nie musieli martwić się o wodę. W sumie teraz deszcz pada, mogłem zebrać czystą wodę.
Ale kto przewidział? Kto przewidział, że akurat będę mógł to zrobić? Zawsze mogę to wylać, choć w sumie to nie jest w sumie istotne teraz. Wracamy na tratwę. Tu za bardzo nie możemy, nie za dużo możemy zrobić. Na razie jest tylko deszcz. To nie jest sztorm, który powinien zrobić nam dużo. Ale zobaczcie, wchodzimy na tratwę i nagle sztorm zniknął. <laughs> Wydaje mi się, że to może być jakiś błąd gry. Zdecydowanie jakiś błąd gry, chociaż kurde... Aaaa! Uda mi się? Chyba udało mi się nawet bez zniszczenia. Ponieważ i tak oddalam się od tamtego miejsca, gdzie były chyba ryby, albo jakieś takie miejsce, gdzie moglibyśmy łowić, albo... Cholera wie, jak to rozumieć. W każdym razie tutaj dopłyniemy do jakiejś farmy. Może tutaj będzie dobry lód. Zobaczcie, sztorm nagle przeszedł. No, wydaje mi się, że to jest błąd, ale pamiętajmy, early access. Farmstead, a source of wild food, clean water, czysta woda. I proszę bardzo, ogólnie cały czas jesteśmy mokrzy, tak? O, corn! Corn oznacza jedzenie. O, jest dobre, możemy z tego zrobić sobie ash cake. No właśnie, będziemy mogli zrobić z tego... Inventory full. Będziemy mogli z tego zrobić ciasto. Ciasto jest mocno spoko, tutaj chodzą sobie, jak widzicie, te króliki, które możemy łapać do pułapki. No właśnie, ale na razie muszę sobie poprzerzucać rzeczy, ponieważ widzę, ok, hunger plus 2 to samo nie daje wiele. Dobrze, to tak, charcoal przerzucimy to do naszego psa, przerzucimy tu również to, przerzucimy dandelion, oj, consume. Dobra, zjadłem sobie dandelion przez przypadek, <laughs> a wcale tego nie chciałem zrobić. Dobra, polluted water daje nam tylko plus 30, możemy tam przerzucić również na przykład właśnie piórko, czy chociażby ten hak. Tak, na razie, tak? Możemy zebrać multiberries, to nam pozwoli trochę się najeść. Żeby pozbyć się zmoczenia, no to najlepiej byłoby usiąść przy ognisku. Nie wiem, czy ognisko gdzieś tu znajdziemy. Jest aloes. O, jest też dzika świnia, niedobrze. A! Oż ty! Dobra! O kurde! Świnia mnie zahaczyła! Niedobrze! Bardzo niedobrze. Open! Ała! Drugi raz! O kurde, no to będzie niezła lama. Nie wiedziałem, że tu będzie świnia. Świnia jest niestety niebezpieczna. Fuck! Jeszcze raz! Złamała mi teraz! Ja pierdzielę, świnia złamała mi kość! Oż ty w mordę. Dobra. Jest źle, moi drodzy. Jest bardzo źle. Mam złamaną kość, jestem bardzo zmęczony. Wręcz wykończony. Zobaczmy, jak to wygląda. <laughs> Widzicie? Czyli jeden błąd. Jedna gdzieś dzika świnia. Jeżeli ona się gdzieś pojawia, to niestety, ale trzeba spierdzielać, bo chyba właśnie sobie skończyliśmy rozgrywkę bardzo szybko. Cured by time, shelter or fire. Mogę też się schować gdzieś. Też mi pomoże jakby z życiem. Potrzebuję, no tak, potrzebuję bandaża. Nie mam bandaża, tu nie mam bandaża. Splint, nie mam też żadnego utwardzenia, więc nie mogę sobie z tym poradzić. Dobra, moi drodzy, jest źle. <laughs> Już na samym dzień dobry widzicie, jest źle, czyli ta gra potrafi również Jeden mały błąd i rzeczywiście jesteśmy mocno w dupie. Tu fajnie, oj, bardzo nam zimno, zobaczcie, jak wygląda teraz nasza postać. Jest nam bardzo zimno, jesteśmy bardzo wykończeni. Ale zobaczcie, jeden błąd może powodować, że wszystko możemy sobie po prostu przepierdzielić, tak? O, jeszcze zarąbałem. Niszcząc sobie trochę tratwę, zarąbałem, kurczę, w brzeg. No jest źle. Powiem wam szczerze, no to po prostu oznacza, że jest bardzo, ale to bardzo źle, jest wręcz tragicznie. Nie potrzebujemy stacji, w której możemy naprawiać sobie naszą tratwę. O, popłyniemy sobie tutaj. O, jest mi bardzo zimno, muszę koniecznie odpocząć. Koniecznie, jestem też bardzo głodny. Dobrze byłoby zrobić ash cake. Fajnie by było, gdyby gdzieś znaleźć tutaj, moi drodzy, mamy parę miejsc. Może tutaj znajdziemy miejsce, gdzie możemy się chociaż schować na chwilę. Może znajdziemy miejsce, gdzie Fishing Line Hooks Shelter, gdzie znajdziemy ogień, chociaż wydaje mi się, że ognia raczej nie będzie. No właśnie, nasza postać jest bardzo mocno uszkodzona. Aha. Chyba umarłem z głodu, z tego co widzę, tak? Nie, umieram z głodu. Czy mogę coś szybko zjeść? Bo za chwilę nie będę mógł już nic zrobić. Shit, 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 shit. Dobra, zjedzmy to, ale to bardzo mało mi daje. Plus 2 hunger. Jestem bardzo zmęczony, chyba tego nie przeżyję niestety. Nie jestem w stanie zrobić sobie, jak widzicie, nawet hunger plus 2. To jest prawie nic. Jak widzicie, to jest prawie nic. Szczególnie jak jestem tak bardzo zmęczony, to chyba szybko mi spada również wszystko tutaj. Aj, no chyba niestety, ale <laughs> nie dociągnę nawet do domku. Więc jak widzicie, pokazałem wam pokrótce, czego możecie spodziewać się po grze. Chyba w sumie nawet dobrze, że tak szybko... W ogóle coś dziwnego się animuje moja postać. Niestety właśnie umieramy z głodu i ze zmęczenia. Zaatakował nas niestety dziki świnior. I dziki świnior spowodował, że... I to 3 razy mnie trafił! I dziki świnior spowodował, że niestety zginęliśmy, moi drodzy. No i tak właśnie wygląda The Flame in the Flood jeszcze w wersji Early Accessowej. Ale nie martwcie się, już za 2 dni, jeśli oglądacie na bieżąco. W czwartek 25 lutego pokażę wam, jak wygląda prawdziwa, oficjalna wersja. Zagramy sobie w kampanię, dla mnie też to jest wielki znak zapytania. Co tam się może dziać? To mogliśmy oczywiście, będą jeszcze, pokażę wam, jak się robi pułapki, jak się robi jakąś podstawową broń i inne różne fajne rzeczy, ale dobrze, że udało się mi pokazać również wam, jak wygląda cała rozgrywka, albo jak wyglądają niebezpieczeństwa tej gry, co jest w sumie bardzo spoko motywem. Jak są świnie, jak są wilki, jak są niedźwiedzie, to po prostu trzeba spierdzielać, bo jeżeli oczywiście nie ma się odpowiedniego ekwipunku. Na koniec jeszcze gra nam pokazuje cały nasz przebieg. Pokazuje nam, zobaczcie, całą rzekę, którą przepłynęliśmy. Pokazała nam miejsca, które odwiedziliśmy. Pokazywała, gdzie co się wydarzyło. Tak, tutaj złamaliśmy kość, mieliśmy obrażenia, to nas zaatakowała świnia. Tutaj się trochę podleczyliśmy, ale tutaj umarliśmy, to byliśmy głodni i umarliśmy niestety z głodu. Pewnie te wszystkie moje obrażenia tylko przyspieszały, prawda, głód i tak dalej, i tak dalej, zmęczenie.
Także bardzo fajna, moim zdaniem to jest bardzo obiecująca gra. Ja ją zauważyłem wypatrzyłem ją na filmach z Gamescomu tegorocznego, znaczy z Gamescomu 2015. Bardzo mi przypadła do gustu, widzicie, to jest ta informacja a propos Early Accessa, rozumiem, możesz zbierać anonimowe dane. I teraz zobaczcie, gdybym zaczął następną grę nieskończoną, to mój pieseł zabiera sobie plecak od tej poprzedniej postaci i to wszystko, co wrzuciłem dla mojego pieseła w plecak, zostaje ze mną na następną rozgrywkę, tak? Czy akurat jeżeli wiemy, że przegramy, to najlepszym motywem tuż przed końcem gry jest otworzyć plecak, powrzucać psu wszystko, co jest najważniejsze dla nas, co się przyda i co jest dość unikalne. I zobaczcie, jak otwieram i, to te rzeczy znajdują się cały czas w ekwipunku Aesopa. Tak się nazywa ten pies, ja go nazywam Burek, ponieważ Aesop się dziwnie czyta. Więc mamy od razu 6 dandelionów, nuts and bolts, charcoal, feather i fishhook do następnej rozgrywki. Ale na przykład gdybym teraz tę grę zakończył, wyszedł z niej i zaczął nową rozgrywkę, to startujemy z punktu 0, czyli nasz pies już nic nie ma. Moi drodzy, tak właśnie prezentuje się pierwsza styczność, pierwsze minuty, pierwsze podejście z The Flame in the Flood. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie zostawić lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Niebawem ruszamy z serią, także ja wam pięknie dziękuję. Wielka piona, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym epizodzie z The Flame in the Flood już niebawem. Cześć!